Cześć, siemano, witajcie z tej strony Podlasie w Obiektywie. Witam was w nowym roku. Tradycyjnie vlog z Gnojowicy. Mamy marzec, Dzień Matki Boskiej Azotowej. Jeszcze lustereczka rozłożyć. Wujek akurat pojechał po Kamilę, po traktorzystkę do szkoły. A my co? Działamy! Jedziemy rozlewać gnojowicę na żyto. Mamy środę 8 marca. Sezon powoli się zaczyna, no.
Wziąć mnie do tańca, że nie było czasu. Tańczmy razem na kraksach o północy w centrum miasta. Jej obracaj, cały jej obracaj. Królową balu prawie dostałam szału.
Dobra, jesteśmy już na polu. No i co? Mamy na wylewanie. Mamy pierwszą beczkę, zobaczymy, jak to będzie w ogóle szło. Zmienię sobie półbieg na pierwszy. Czwóreczko. Spróbujemy.
No i pompujemy. Wywozimy, druga beczka. Jeszcze kilka będzie. Fendzik sobie pyrka na małych obrotach. Odpinamy.
Te, bo coś to gorzej idzie niż to młotka zapomnieli pewno do tego.
No.
Bez ręki trzeba ci podłączyć.
Ja. A to do hartowania leci od razu. <laughs>
Pierwsza awaria beczkowozu. Dobra, spawarka będzie w pogotowiu.
Z gniazdka nie odłączę, tylko będziemy przyjeżdżać.
No.
Wiem, że wam tego brakowało. A teraz posłuchajmy. Dajcie znać, jak wam się podobają takie krótkie vlogi. Bądź nawet w sumie nawet nie można nazwać tego vlogiem. Ale jak wam się spodoba, to nagramy coś. Wapno będziemy siali teraz z wujkiem. To możemy nagrać. Kurde, samochody jadą, a tak bym jeszcze go zdążył uprzedzić.
Od małego mówią mi, że jestem pojebany, robię projebany kwit. Dwie bańki od reklamy, zwiedzam z kolegami banki w Szwajcarii po Kajmany.